Obserwuje się współcześnie zastosowanie czy wykorzystywanie kultury tradycyjnej w jakichś formach działalności kulturalno-oświatowej. Dotyczy to chociażby zespołów śpiewaczych, dotyczy to także zespołów, czy grup, które próbują rekonstruować tematyczne elementy tradycji, czy nawet obrzędy. Jednakże nie zawsze jest to wszystko przygotowane według założenia, to znaczy według tego, żeby tę rekonstrukcję przeprowadzać porządnie, to znaczy zgodnie z tym, co się zakłada, a zakłada się rekonstrukcję tradycji.
Laboratorium Tradycji Kolędniczych Lubelszczyzny to pomysł integracji środowiska kolędników i kolędniczek pochodzących z województwa lubelskiego. Stowarzyszenie Nasz Piast, które działa na terenie Lubelszczyzny, organizuje co roku, już 15 lat, przegląd grup i zespołów kolędniczych, na który przyjeżdżają uczestnicy ze wsi i małych miasteczek. I pomyśleliśmy sobie razem z prezesem Czesławem Wardą, że warto byłoby tych uczestników tego przeglądu poznać bliżej, zintegrować, porozmawiać z nimi na temat tradycji kolędniczych właśnie tego pięknego regionu, aby mieli większą świadomość tego, co w małej społeczności lokalnej można zrobić z tradycją, a przede wszystkim w jaki sposób poszukiwać nowego repertuaru.
Lubelszczyzna jest bardzo zróżnicowanym obszarem i z racji tego, że mamy ogromne bogactwo i samych kolęd, i form kolędowania, warto by było przyjrzeć się i usystematyzować ich, przypomnieć, niektóre może nawet zupełnie odtworzyć, a niektóre po prostu upowszechnić. Drugą motywacją na pewno jest to, żeby spopularyzować kolędowanie jako takie, jako tradycję, która do niedawna przecież bardzo żywa, zaczyna przygasać.
Gwiazda ich do szopy zaprowadziła i dalekiej drodze trud osłodziła.
Spotykamy się tutaj dzisiaj, a także w czerwcu, żeby śpiewać. Śpiewać kolędy.
Więc dzisiaj skupimy się przede wszystkim na kolędach życzących, czyli takich, które łączą nas ze Starym Światem, z światem jeszcze przedchrześcijańskim, światem słowiańskim. Były to kolędy w znaczeniu daru, który dajemy komuś, do kogo przychodzimy, a otrzymujemy w zamian również dar. Kolędy, które miały przywołać dostatek, urodzaj, płodność, dobre życie.
Głowę. I tytuł dotyczący kolędowania jest o tyle tutaj takim punktem wyjściowym, dobrym, bym powiedział, że kolęda jeszcze funkcjonuje w tradycji. Niektóre odmiany oczywiście zanikają, ale powstają nowe. Kolęda żyje, więc ma ten aspekt i archaicznej kultury, i kultury współczesnej, rozwijającej się.
Rok nadchodzi, my dziś kolędujmy, wszelkiej pomyślności Panience winszujmy, wszelkiej pomyślności Panience winszujmy. Aby zdrowa była, wesoła jak kwiatek, na wszelkie żądanie miała też dostatek, na wszelkie żądanie miała też dostatek.
Tak się złożyło, że od dłuższego czasu, od dwudziestu kilku lat, kolędowanie, takie coroczne kolędowanie od domu do domu jest częścią mojego życia, również mojej rodziny i sporego kręgu przyjaciół. Przyjechaliśmy tutaj w związku z tym, żeby tą pasją, tymi doświadczeniami się podzielić, pokazać, że kolędowanie może być nie tylko sceniczną prezentacją, ale że w dzisiejszych czasach, na dzisiejszej wsi jest to praktyka, która zbliża ludzi, spotyka ludzi, powoduje emocje, robi z ludźmi to, co robiło kolędowanie coroczne przez stulecia. I naszą intencją jest to, żeby rzeczywiście kolędnicy wrócili na szlaki, tak od domu do domu, w grudniowe czy styczniowe dni i wieczory znowu odwiedzali ludzi, przynosili dobrą nowinę, przynosili radość, spotykali się i I żeby to żyło, bo to fajne.
To mu życia nie daruję. Ostatnie słowo powiadam i kosę na szyję zakładam. Moja dusza.
Moje ciało.
Tu pokazana taka praktyczna strona, jak należy zachować się podczas kolędowania i takie bardzo ogólne też rzeczy związane z wykonawstwem, tak wokalnym, śpiewaczym, jak i instrumentalnym. Mam nadzieję, że wszystko to uda nam się osiągnąć.
Boże, jaśnieju zorze, gospodarz chodzi, konika wodzi za sobą. Surducik na niam, jakby na paniam, jest nieobdarty, 100 złotych warty, czerwony. A te 100 złotych, czerwone złote, co za nią dano, no obiecano w kolandach. Schudź tasia panny wszystkie z wieczora.